Koniec zeszłego roku był dla Zenka Martyniuka niezwykle intensywny. Lider zespołu Akcent Sylwestra spędził bardzo pracowicie, bo był jedną z gwiazd imprezy TVP. Mówiło się, że za występ zgarnął 100 tysięcy złotych, więc 2021 kończył chyba nie najgorzej. Potem pożalił się jednak tabloidom, że żona Danuta nie była do końca zachwycona, bo liczyła na atrakcję w Zakopanem, ale się nie doczekała. W Sylwestra przyszła bowiem odwilż i z góralskiego kuligu, na który liczyła Danuta, wyszły nici. Żona gwiazdora do domu w Grabówce pod Białymstokiem wróciła niepocieszona, choć mąż próbował ją nieco udobruchać. W przedostatni wieczór Starego Roku byliśmy razem na kolacji, spędziliśmy ze sobą też trochę czasu w hotelu. Znaleźliśmy moment dla siebie, choć ja miałem próby i mnóstwo zaplanowanych wywiadów, tłumaczy w Super Expressie. Zenek obiecał jej, że gdy tylko warunki atmosferyczne będą nieco bardziej sprzyjające zimowym rozrywkom, wrócą do Zakopanego. Przy okazji narosły plotki o kryzysie w ich małżeństwie. Pojawiły się nawet doniesienia o planach rozwodowych. Na szczęście chyba najgorsze już za nimi. Zenek zabrał bowiem Lubą ponownie do Zakopanego, gdzie oddają się zimowemu szaleństwu. W rozmowie z Super Expressem zaskoczył jednak wyznaniem na temat jazdy na nartach. Okazuje się, że plotki o tym, że Martyniuk boi się zjeżdżać na nartach, to prawda. Na nartach raczej biegam. Jak jest dużo śniegu, zakładam czasem narty biegowe, profesjonalne, z butami. Jeżeli chodzi o zjazdy, to raczej nie, bo to niebezpieczne. Nie wszyscy na stokach mają odpowiednio dużo wyobraźni, a o wypadek nie trudno, tłumaczy Super Expressowi Zenek. Zdecydowanie wolę sobie pobiegać. Wtedy łączę przyjemne z pożytecznym i lepiej trenuję swoją kondycję, bo to wymaga więcej wysiłku, dodaje. Okazuje się, że i tym razem Danuta wyjedzie z Zakopanego w lepszym humorze niż ostatnio. Tym razem zima dopisała na całego i śniegu nie brakuje. Danka będzie mogła więc śmiało wskoczyć do zaprzęgu i poszaleć pod Tatrami.